Siemaneczko kochani, tutaj Cwaniak i jak widzicie, nagrywam z telefonu, ponieważ tu jest jakaś taka lepsza jakość, mi się wydaje. A kamera potem coś szwankuje, no i tak wychodzi na to, że muszę z tego nagrywać. Ludzie mi spamują, że chcecie dalej moje Q&A i ogólnie vlogi. Vlogu akurat na razie nie ma, bo nie mam pomysłu na żaden temat. A Q&A zauważyłem, że są jakieś pytania pod poprzednim, więc mogę coś nagrać. Mam tutaj karteczkę, na której są pytania. No. I przejdźmy najlepiej do nich. Kim chciałbyś być w przyszłości? Mam zamiar zostać jakimś takim profesjonalnym grafikiem komputerowym. Tylko że w tym momencie coraz mniej się tym zajmuję ze względu na to, że po prostu nie mam żadnych wizji. Ale jak ale zawsze jak jakąś wizję mam, próbuję ją zrobić, jakieś, nie wiem, nawet jakieś głupie tła, głupie obrazki czy coś, to próbuję to zrobić. I to jest taka moja pasja, która mam nadzieję, że przerodzi kiedyś mój przyszły zawód. Największa głupota, jaką w życiu zrobiłeś? Są to głupoty z dzieciństwa głównie. I chodzi o coś takiego jak pokazywanie członka na osiedlu. Co tam, przyznaję się, bo jestem cwany debil, tak? Chodziło o coś takiego, że mieliśmy 6-7 lat i był taki wierszyk, my jesteśmy asy i pokazujemy kutasy. Czemu ja o tym mówię? Czasami to było po prostu przed dziewczynami, czasami to było nawet przed jadącymi przed nami autami. To było debilne. I to jest chyba taka największa głupota, którą zrobiłem. Jaki jest twój ulubiony film? Jeżeli można to za film, no to Kapitan Bomba, Zemsta Faraona. Naprawdę polecam. Jak ktoś lubi Kapitana Bombę, to tym bardziej. Bo to nie jest taki 3-minutowy kartun, tylko to jest praktycznie godzinny film, który mi się cholernie podobał, tak więc ja go polecam. Co mnie najbardziej denerwuje? Szczerze mówiąc to nie wiem, ale chyba ogólnie ludzie. Ludzie mnie najbardziej denerwują.
Znaczy, zależy którzy. Tak, moim zdaniem to przemądrzali ludzie, którzy uważają się za kogoś, kim nawet nie są. Uważają się za kogoś lepszego, wymądrzają się, chociaż nawet nie wiedzą nic na ten temat i tego typu osoby. I czasami wbijająca mama, jak chce nagrać coś, czy grałem sobie po prostu, czy stream, czy coś, a nagle chce milion spraw ze mną załatwić. To jest naprawdę bardzo denerwujące. Chcielibyście jakieś zdjęcie, jak byłem mały? Dałbym wam jakieś, ale te zdjęcia są w takiej pewnej skrzyni, do której pakowałem wszystkie książki, gdy usuwałem swój regał. Nie wiem, nie pamiętam, jak to się nazywało, już wypadła mi teraz nazwa z głowy. I ona jest na samym dole tych, więc zanim ja bym to wyjął, a bym to sprzątał, to po prostu... No, że mi się nie chce. Tak więc jedynie musi się obejść bez tego zdjęcia. Bo go tak muszę ogarnąć. Nie, jakiś zapryszczały nie jestem, ale to takie odejście od tematu. Skoro uważam, że strasznie śpiewam, że chcecie, mam wam to pokazać, tak? Mam niby jeden filmik na innym kanale, gdzie śpiewam. Ale jak ktoś będzie chciał sobie go znaleźć, to sobie go znajdzie. Ja wam go nie podam. Mister Cwaniak X Metin, tak, byłem kiedyś metinowcem. Nie, to tamtego w ogóle nie znajdziecie, nie. Ale co sądzę o płatnym YouTubie? Szczerze mówiąc, moim zdaniem to jest głupota. Ogólnie YouTube się powoli zaczyna pieprzyć. To wymyślenie nowego layoutu dla niego. Jak widzicie, teraz jest już nałożony ten nowy wygląd na YouTube'a, który jest moim zdaniem beznadziejny. Ogólnie YouTube zamiast się coraz bardziej polepszać, to on idzie coraz w gorszą stronę, a te płatne subskrypcje moim zdaniem to jest coś głupiego. Ale owszem, ktoś chce sobie zarabiać na widzach, to niech sobie zarabia. Ja nie mam zamiaru, bo wiem, że gdybym wprowadził coś takiego jak płatna subskrypcja, moja ilość widzów spadłaby do zera, bo nikt by nie chciał płacić za oglądanie takiego zjeba. I ostatnie pytanie, które mam potraktować sobie już tak na luzie, czyli pytanie od Pewnego znajomego, którego zaraz zdradzę pewnie. Czy go kocham? Owszem, jestem Tarikiem. Lolownicy wiedzą, o co chodzi. Ale niestety nie kocham cię. Shyron pedofil. No, tak więc ja się z wami żegnam. Będę musiał zaraz się ogólnie spakować do szkoły, ogarnąć wszystko. A filmik powinien być... Znaczy filmik, który teraz oglądacie, najprawdopodobniej jest już dzisiaj piątek, więc ja wam życzę miłego weekendu. I peace yo, bitches! Mam nadzieję, że jakoś to wygląda, nawet nie wiem, jak to będzie wyglądało, po prostu wrzucę jutro sobie obrobię i tyle. Znaczy dzisiaj obrobię, bo dzisiaj jest ten filmik, tak. Tak więc ja jeszcze raz mówię, zajebistego weekendu. Tam róbcie sobie co Nieważne, nieważne, na serio. Siemanko, peace yo.